We fragmencie Dziejów Apostolskich opisującym wniebowstąpienie Jezusa zostały opisane, zostały zapamiętane przez świętego Łukasza dwie reakcje uczniów. Jedni zebrani wokół Niego zaczęli pytać o przyszłość. Panie, czy w tym czasie przywrócisz Królestwo Izraela? Inni, widząc wstępującego do nieba Jezusa, nie potrafili oderwać wzroku od nieba. Potrzeba było jakiegoś upomnienia od aniołów, ludzi w białych szatach, by przestali wpatrywać się w niebo i wrócili do rzeczywistości. Można powiedzieć, że to są dwie reakcje zawieszone między rozważaniem tego, co będzie i tego, co było. Jednocześnie Jezus zachęca ich do tego, aby, można powiedzieć, być tu i teraz, żeby świadczyć o tym, co się dzieje tu i teraz. To jest pierwsza myśl, którą chciałbym się z wami podzielić i chciałbym, żebyśmy podjęli nad nią refleksję na podstawie tego słowa, bo jest pewnym zagrożeniem i w życiu duchowym, i w życiu codziennym nadmierne rozważanie przyszłości, nadmierne rozważanie przeszłości. Odbywa się to na różne sposoby w naszym życiu. Czasem od tej strony pozytywnej, bo wracamy do dobrych doświadczeń, które były naszym udziałem, cieszymy się nimi. Czasami rozważamy to, co może nam się dobrego zdarzyć, a z drugiej strony od tej negatywnej, czasem bardzo długo pamiętamy krzywdy, zranienia, których doznaliśmy, które zostały nam zadane, albo widzimy swoją przyszłość w ciemnych barwach. I to właśnie powoduje, że nie jesteśmy tu i teraz. A scena wniebowstąpienia, scena, która nam przypomina tę rzeczywistość Boga cielesną, materialną, dotykalną, konkretną, ona jest po to, żeby zwrócić naszą uwagę na to, co dzieje się dzisiaj w moim życiu. W jednym ze swoich dzieł Tolkien zapisał takie słowa: W każdej chwili liczy się to, kim jesteśmy i co robimy, a nie to, kim planujemy być i co planujemy robić. W każdej chwili liczy się to, kim jesteśmy i co robimy, a nie to, kim planujemy być i co planujemy robić.
Łatwo jest uciekać od mierzenia się z tym doświadczeniem, które przychodzi do nas dzisiaj. Jezus, który zachęca uczniów, żeby byli świadkami, wskazuje im właśnie na potrzebę zmierzenia się z doczesnością. Bo być świadkiem to znaczy mówić o tym doświadczeniu, które w sobie nosimy tu i teraz, wobec ludzi, którzy dzisiaj tego potrzebują. I myślę, że to jest zachęta też tego dnia, która jest zawarta w słowach szczególnie ważnych dla Łukasza. Łukasz jest autorem i dziejów apostolskich, i jednej z Ewangelii. I w tych dwóch tekstach, które opisują wniebowstąpienie Jezusa, są takie słowa, jest takie sformułowanie Jezusa, które Łukasz powtórzył w jednym i w drugim tekście. A mianowicie wezwanie Jezusa, aby zostali w Jerozolimie tak długo, aż zostanie im dany dar Ducha Świętego. Co to znaczy zostać w Jerozolimie? Co symbolizuje Jerozolima? Jerozolima to jest miejsce, w którym wypełnia się powołanie, w którym wypełnia się misja Jezusa przez krzyż. I Jezus, który zachęca swoich uczniów do tego, żeby pozostali w Jerozolimie, zachęca ich do tego, żeby także ich misja się zrealizowała, żeby ich misja się dokonała przez podjęcie własnego krzyża. Wiemy, że to czyni człowieka uczniem Chrystusa. Zaczyna się mierzyć ze swoim krzyżem, to znaczy ze swoją życiową misją. Jan Paweł II w czasie jednej z pielgrzymek mówił, że każdy z nas, każdy człowiek ma swoje Westerplatte, takie miejsce i takie doświadczenie, od którego nie można uciec i od którego nie można zdezerterować. To jest nasze polskie doświadczenie związane z historią. Można powiedzieć, że uniwersalnym doświadczeniem chrześcijanina byłoby powiedzieć, każdy z nas ma swoją Jerozolimę, z której nie może wyjść zbyt szybko, od której nie może uciec. Byli uczniowie, którzy nie potrafili się zmierzyć z tym, co zaszło i uciekali do Emaus. Na szczęście na swojej drodze spotkali Jezusa, który ich zatrzymał i wskazał im, że powinni do Jerozolimy także wrócić. I my także dzisiaj zostajemy przez Jezusa zatrzymani w tym miejscu w życiu, gdzie się dzisiaj znajdujemy. I Jezus do nas mówi: wracaj do Jerozolimy. Wracaj do Jerozolimy. I pytanie, które musi postawić sobie już każdy z nas, to jest pytanie o to, co mnie czeka w Jerozolimie. Co mnie czeka w mojej Jerozolimie.
Jaki krzyż, jaka Golgota mnie czeka. Oczywiście na pierwszy rzut oka krzyż, Golgota to są słowa, które kojarzą nam się przede wszystkim z cierpieniem, z doświadczeniem jakiegoś smutku. Ale patrzymy na te wydarzenia już z perspektywy, którą mieli także uczniowie. Krzyż niczego nie zakończył. Chrystus zmartwychwstał. Krzyż jest chwalebny. Jezus także nam pokazuje i zachęca do powrotu do Jerozolimy na krzyż, który jest chwalebny, który jest doświadczeniem końca, który jest doświadczeniem straty, ale który ma pewną perspektywę nadziei. Dopiero wtedy, gdy będziemy potrafili zmierzyć się z tym, nie żyjąc tym, co było, nie żyjąc tym, co będzie, ale mierząc się z tym doświadczeniem, które przychodzi na nas dzisiaj, możemy opuścić Jerozolimę, aby wypełnić w pełni tę misję, którą otrzymujemy od Boga, czyli później dzielić się świadectwem spotkanego Jezusa zmartwychwstałego. Nie da się Chrystusa zmartwychwstałego spotkać w życiu bez doświadczenia krzyża, bez doświadczenia Jerozolimy. Myślę, że warto też dzisiaj przypomnieć sobie teologię tej uroczystości, pewnie nie całą i nie w szczegółach, ale to, co jest w niej najważniejsze. Jezus zostaje nie tyle wzięty do nieba, wstępuje do nieba i jest tam z ciałem. Obietnica, którą otrzymujemy, obietnica zbawienia, obietnica nieba przez doświadczenie Jerozolimy, przez doświadczenie krzyża, to jest obietnica spotkania z Bogiem, który będzie dla nas dotykalny, którego będzie można, mówiąc po ludzku, wyściskać, przytulić. Święty Grzegorz z Nyssy ma taką wizję nieba, zbawienia. Boga, człowieka, który na nas oczekuje po to, żeby nas przytulić. Nie w sposób metaforyczny, nie w jakiś sposób symboliczny, ale dosłownie, bo jest człowiekiem i wstępując do nieba ze swoim ciałem, czeka na nas właśnie taki. Jednocześnie jest to przypomnienie tego, że to, co się dzieje w tym życiu, chociaż może czasem to jakoś bagatelizujemy, to jest ważne. To wszystko nas przygotowuje do tego spotkania, które ma kiedyś nastąpić.
Byśmy mieli odwagę, by nie bujać w obłokach, by nie żyć lękiem, ale aby zmierzyć się ze swoją Jerozolimą, ze swoim krzyżem, który przyniesie nam chwałę, przyniesie nam radość.